Cukrzyca typu drugiego tak naprawdę jest problemem społecznym we wszystkich krajach na świecie i wszędzie odnotowuje się wzrost zachorowań. To taki dosyć gwałtowny, o kilka, kilkanaście procent w ciągu 5-10 lat i prognozy są takie, że ta liczba się może w najbliższych 20-30 latach podwoić, więc jest to ogromne wyzwanie. W Polsce co roku zachorowuje 300 tysięcy osób, a żyje z cukrzycą około 3 milionów osób, więc jest to ogromne wyzwanie w Polsce, ale też w innych krajach. Problem polegał na tym, że przez prawie 10 lat nie były refundowane w Polsce żadne innowacyjne leki, czyli te nowoczesne, które pomagają zarówno pacjentom utrzymać swoją wagę w ryzach, ale także przede wszystkim zapobiegać powikłaniom i sercowo-naczyniowym, ale też nerkowym, tak żeby uniknąć dializ i niewydolności w ogóle nerek i tak samo, żeby uniknąć zawałów serca, udarów czy niewydolności serca. I to była ta różnica, że my cały czas leczyliśmy w Polsce sprawdzonymi, ale jednak nieskutecznymi dla wszystkich lekami i nie zapobiegaliśmy jej powikłaniom. A tak naprawdę koszty dla systemu były ogromne, bo hospitalizacje ponowne to są ogromne koszty. Tak naprawdę 60-70% kosztów z Narodowego Funduszu Zdrowia, które szły i idą na leczenie cukrzycy, to są właśnie na leczenie powikłań kierowane. Więc jeżeli włączymy w skuteczne leczenie farmakologiczne wcześniej, to unikniemy tych kosztów później dużo większych leczenia powikłań. Więc to się nie tylko opłaca z punktu widzenia zdrowia, bezpieczeństwa pacjentów, ale także dla systemu ochrony zdrowia.